Witam na kanale Babci Ali. Chciałam tutaj pokazać nasz przedogródek, który witają wszystkich wchodzących dwie rzeźby, babcia i dziadek. Rzeźby te są przywiezione z Bieszczad, wykonane przez tamtego artystę. Jest takich tam większość ludzi, którzy zajmują się takim rzeźbieniem. W przedogródku postawione są również takie moje gałęzie z różnych jakichś tam wypadów do lasu, przy których rosną klematisy. Wygląda to wszystko bardzo ciekawie przedogródek, szczególnie latem, kiedy te pnącza pokazują swoją urodę. Tu również pnie się klematis po drzewie, po jałowcu i przy samym wejściu, przez to, że on jest, to tworzy takie wow na tej zasadzie. W środku tu jest taki lasek, który nas oddziela od ulicy, w którym również ponasadzałam te moje ulubione pnącza, które, jak tutaj może widać, też się pną po jałowcu, po jego konarach. Dochodzi tu trochę światła, słońca i cieniu, więc jest im bardzo, bardzo dobrze w tym miejscu. Przedogródek jest takim dla mnie zaproszeniem do wnętrza. W związku z tym bardzo przywiązuję wagę, jak to wszystko wygląda, co można ponasadzać. No i przede wszystkim są też ważne warunki. Czy można to wszystko wykorzystać w jakiś sposób. Idąc dalej, kawałeczek, mamy tutaj wejście do mojego domu, które jest w ten sposób podkreślone. No i też jest misiu z podróży, również rzeźba, która wita nas, każdego wchodzącego do domu. Tu również rosną kwiaty, czyli różaneczniki. Jest dopiero koniec kwietnia. Wyrosły już dość mocno klematisy.
Tu również rosną klematisy. No, będzie też pięknie to wyglądać, kiedy zacznie to wszystko kwitnąć. Z uwagi na to, że bardzo lubię różne gliniaki, kupuję takie donice ozdobne na jakichś tam targach pchlich, bazarach, w których mogę umieścić rośliny. Tu jest drugi fragment, druga część przedogródka i również tu jest rzeźba, która wspaniale prezentuje się na tle tej zieleni. To wszystko widać od ulicy i tak wygląda wejście na posesję. Myślę, że się podoba komuś ten filmik. Może będzie miał inspirację do założenia czegoś, wdrożenia w swoje ogrody. Dziękuję za oglądanie. Jeżeli się komuś podobało, to bardzo się cieszę. I można dać łapkę. Dziękuję, pozdrawiam.